I jesteśmy prawie na miejscu. Zaraz się przekonacie, gdzie tym razem zajrzeliśmy. Byliśmy już w Koźlu, byliśmy w Kłodnicy, a teraz jesteśmy w Kędzierzynie. I to miejsce też może pochwalić się wieloma nowymi lokalami. Do jednego z nich zajrzymy za moment. Prawie na miejscu jesteśmy. Co niektórzy i wielu z Was pewnie pamiętają, że kiedyś to tutaj przychodziło się po pieniądze. Tak, był tu kiedyś bank, a teraz mamy zupełnie nowy lokal i nowe miejsce, które nazywa się Zapomniane Smaki. No to wchodzimy do środka.
Ulica Wojska Polskiego to jedna z głównych ulic w śródmieściu Kędzierzyna-Koźla. Dominują tu sklepy i banki, ale zaczyna pojawiać się też gastronomia. Zapomniane Smaki to sklep i bistro w jednym.
Jesteśmy na miejscu. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, Witam serdecznie, Bernard.
Adam. Jesteśmy w Zapomnianych Smakach, w wyjątkowym miejscu na mapie Kędzierzyna-Koźla. Z nami właściciel. Wchodząc do tego miejsca od razu rodzi się pytanie, skąd pomysł na stworzenie Zapomnianych Smaków w Kędzierzynie-Koźlu?
Przede wszystkim stąd pomysł może nie na stworzenie zapomnianych smaków, ale czegoś innego w Kędzierzynie-Koźlu. Tak? Ja tak <clears throat> żyjąc już trochę lat, bo 52 lata mam w tym roku, doszedłem do takiego wniosku, że wszyscy odżywiają się, jak się odżywiają, a brak takiego naturalnego jedzenia w Kędzierzynie-Koźlu. Mamy sklepy ze zdrową żywnością, z dobrą żywnością, ale z wędlinami, z serami, z jogurtami prawdziwymi. Takich rzeczy w Kędzierzynie-Koźlu brakowało. I pomyślałem, że coś takiego zrobię, otworzę coś takiego. Kilka miesięcy zajęło mi dogranie tego wszystkiego, dlatego że my pomijamy głównie hurtownię, tak? Te towary, które sprowadzam, to 90 do 95% to jest od wytwórców i drobnych wytwórców, ale sprowadzam bezpośrednio od nich, tak? Jest naprawdę bardzo mało towaru, który tam posiłkuje się jakąś hurtownią. I ta myśl przyświecała mi przy otwieraniu tego. Zróbmy coś dla Kędzierzyna właśnie, coś innego w Kędzierzynie-Koźlu. Przy okazji pomyślałem, że skoro lubię gotować, a jest to moja pasja, to mógłbym właśnie zrobić coś, połączyć jak gdyby, czyli gotowanie razem z dobrą żywnością, tak? I takie gotowanie domowe, naturalne. A zapomniane smaki, no bo proszę pomyśleć, ludzie w tej chwili tak naprawdę odżywiają się konserwantami, glutaminian, te inne rzeczy, bo one noszą smak, a nośniki smaku są zupełnie inne. Dlatego chciałem przypomnieć, jak się normalnie gotuje, jak wygląda naturalne jedzenie, smakuje naturalne jedzenie i dlatego zapomniane smaki. Nie niezapomniane, tylko zapomniane, czyli coś, czego już nie pamiętamy, tak? Proszę zwrócić uwagę, że jest taka sytuacja, że ludzie w jakimkolwiek markecie zapłacą 6,50 za 100 gram czegoś, tak? Zapłacą ileś tam za suplementy diety, Nie myśląc o tym, że gdyby się odżywiali bardziej naturalnie, to nie musieliby pójść do apteki tak często, nie musieliby kupować tego typu rzeczy, tak? I to jest dla mnie zadziwiające. Chciałem pokazać, że może być coś innego. Okej, to jest droższe niż w marketach, ale to jest inne. To jest na pewno zdecydowanie zdrowsze i lepsze.
Jesteście stosunkowo nowym lokalem w Kędzierzynie-Koźlu. Kiedy się otworzyliście? To był czas 3 marca, czyli w momencie, kiedy przed samą pandemią, to był ten tego roku.
3 marca dokładnie. Tego roku. Mhm. Nie, 3 marca tego roku. Tego roku.
Więc w momencie, kiedy już mamy epidemię, to trzeba mieć dużo odwagi też w sobie, żeby w takim momencie otworzyć lokal.
Znaczy, pomyślnek był taki, jesteśmy na osiedlu jakimś tam, tak? Ludzie, to co gotujemy tutaj, mamy, tak naprawdę podajemy na ciepło, o może w ten sposób, czyli wkładamy takiego pieca, rzeczy, które codziennie robimy inne, i one są cały czas ciepłe. Ktoś wracając z pracy może przyjść, może sobie wziąć normalny obiadek domowy i do godziny czasu go spokojnie w domu jeszcze zjeść, bez podgrzewania, bez mikrofalówki, bez tego typu rzeczy po prostu. Naturalnie sobie zjeść po prostu i być. A czy odwaga? No, odwaga, głupota, różnie można powiedzieć, tak? Bo z różnymi tutaj zdaniami się spotkałem w Kędzierzynie, że Kędzierzyn tego nie przyjmie, że to są za drogie rzeczy, że Kędzierzyn jest specyficzny, tak? Ja się urodziłem w Kędzierzynie, mieszkam tu od dziecka. Okej, może jest specyficzny, ale wydaje mi się, że jak ludzie się dowiedzą, jak się ten temat rozniesie, że coś takiego w Kędzierzynie jest, to powinniśmy znaleźć się na tej mapie Kędzierzyna-Koźla całkiem dobrze.
To jest bardzo ciekawe połączenie, dlatego że raz, że otwieracie się bardzo wcześnie, bo o 6 rano, dwa, można tu kupić zdrową żywność, a przy okazji też zdrowo zjeść.
Tak, bo mamy wprawdzie burgery, jeżeli tak można powiedzieć, ale burgery robione przez nas. Jest to wołowy burger, wieprzowy burger, który normalnie już później redukowany jest przeze mnie tutaj w piecu, bez żadnych sztucznych zlepiaczy i tego typu rzeczy. Mamy też, wydaje mi się, pewne unikaty. Mamy burger rybny, burger wegańsko-wegetariański, bo jest połączeniem tych dwóch jak gdyby stylów życia, powiedzmy sobie, i jeszcze do tego burger drobiowy, tak? Czyli tego typu jakby przez mięsa różnego typu i jeszcze wegetariański. Mamy też frytki na przykład smażone niskotłuszczowo, praktycznie rzecz biorąc, bo tam jest, no można powiedzieć beztłuszczowo, ale bardzo, bardzo niskotłuszczowo są smażone. Mamy skrzydełka z kurczaka, nie panierowane na przykład, tylko robione tak dosyć na słodko, w takim jakby miodzie, czymś takim, które można normalnie zjeść u nas. Mamy to nasze kanu, które będę pokazywał, jakby jeden smak dzisiaj tego kanu, to jest mój taki autorski pomysł na, ludzie mówią zapiekankę, tak? Ja unikam tego, dlatego że na zapiekankę rzucamy parę plasterków czegoś, okej, ona jest smaczna i tak dalej, a tutaj ja wymyśliłem taką myśl, żeby to kanu to był taki zredukowany wcześniej gulasz i tam jest około 150-180 gram na pewno takiego dobrego, zredukowanego wcześniej gulaszu. Na to idzie jeszcze, zobaczcie później, mozzarella, idą sosy, idzie ogóreczek kiszony. To w smaku myślę, że będzie Ci smakowało. Nie?
Ten asortyment tutaj jest bardzo, bardzo szeroki. Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie są wędliny. Wygląda to przepysznie i smakowicie. Co możemy nabyć w Zapomnianych Smakach, oprócz tego, o czym mówiliśmy?
Przede wszystkim mamy półki wędlinowe i serowe oraz mięsną. Na półkach wędlinowych mamy ją tak by rozdzieloną. Mamy od Jasia z Bąkowa, są to wędliny tradycyjną metodą wędzone, pozbawione całkowicie konserwantów poza solą peklującą, a niektóre z nich mają tylko sól, czyli nawet nie zawierają soli peklującej. Obok jest kącik włoski, są to takie wybrane przeze mnie smaki dla tych, którzy lubią smaki Włoch, więc polecamy również. Idąc dalej mamy mięso też z pominięciem jak gdyby hurtowni w tych ladach, natomiast na półkach mamy przepyszne miody, kasze, owoce niesiarkowane, mąki, makarony ręcznie robione. Większość z tych rzeczy, które tutaj są, to są rzeczy kupione od drobnych wytwórców, u których byłem, z którymi rozmawiałem, widziałem, jak to wszystko było wytwarzane tak naprawdę. I mamy również całą linię serów, serów owczych, kozich i krowich. Większość z nich to jest robota ręczna, zaraz do nich podejdziemy. Jest tylko mała linia roboty tak naprawdę w polskich serach, tylko która zrobiona maszynowo, nazwijmy to, czy produkcja taka maszynowa. Są to sery z Goliszewa, sery firmy Ceko, natomiast one też są pozbawione wszelkich konserwantów. Mamy jednak taki unikat tutaj, czy dwa unikaty, gdyż z mleka owczego i koziego nie robi się tak naprawdę serów pleśniowych. Mało kto robi, a w zasadzie w Polsce chyba nikt poza panią Lucyną Wańczyk, od której mam właśnie te produkty. I mamy właśnie tą modrą owieczkę, to jest ser pleśniowy właśnie z mleka z owcy. I mamy właśnie ten niebiańsko pyszny, to jest właśnie serek z mleka koziego. One są przepyszne, mają swoich zwolenników. Ludzie tutaj akurat wracają, zresztą po większość serów wracają. Gołdy, które mamy, to na przykład gołdę owczą, która robi jedna rodzina, robi tylko tą gołdę owczą i tam jest jakby taka podobna gołda, zobacz, widzisz tutaj, krowia, tak? One wyglądają podobnie. I oni robią tylko te dwa sery, nie robią praktycznie niczego więcej.
Specjalizują się tylko w tych dwóch produktach.
Tak, w tych dwóch produktach.
Słuchajcie, klientów nie brakuje, przychodzą tutaj bo po bardzo różne rzeczy, od fasolki, od masła, od wędlin, po lody, które zostały wprowadzone. Właśnie lody, porozmawiajmy o słodkościach. Jest Majka z nami. Majka, która przygotowuje fantastyczne rzeczy, które są nowością tutaj w Zapomnianych Smakach. Majka, to jest jeszcze za ladą, to weźmy to tak troszeczkę podnieśmy. To jest panna cotta.
To jest panna cotta, tak. Dzisiaj przeze mnie robiona. Chcemy ją wprowadzić i myślę, że będzie smakowała naszym klientom.
Oprócz niej mamy tutaj jeszcze,
Jeszcze dzisiaj jest robiona sałatka brokułowa z dodatkiem sera koziego i prażonym słonecznikiem i sosikiem majonezowym.
podnieśmy wyżej. Przychodząc do Zapomnianych Smaków, możemy zjeść przepyszne kanu, znaczy czy przepyszne to za moment się przekonamy, ale Bernard, powiedz nam, skąd pomysł na kanu?
No właśnie.
Kanu z wątróbką, to będzie dzisiejsze danie.
Pomysł wziął się stąd, że chciałem zrobić coś innego niż zapiekanka i chciałem właśnie zrobić taką rzecz, do którą się można i najeść, i żeby była bardzo smaczna, ale nie miała nic wspólnego tam z zapiekanką, poza tym, że jest to bułka. Ale bułka też robiona jak gdyby pod naszą myśl. Kosztowałem, czy testowaliśmy kilka bułek, zanim żeśmy jakby tą wybrali. I kanu, nazwa bierze się stąd, że ja tą bułeczkę za chwilę wrzucam na 10 sekund do pieca, to może od razu będę to robił, tak?
Jasne.
Wrzucamy ją tutaj na chwileczkę. Musimy go tylko podciągnąć na chwilkę do pieca. Dosłownie na 10 sekund, żeby ona tak zmiękła. I ona jak zmięknie nam, to ona pozwoli się ładnie za chwileczkę ugniatać. I wtedy w tej bułeczce wyrzeźbi się coś takiego jak kanu, czyli taka jakby łódeczka. I do tej właśnie łódeczki za chwilkę nałożymy mój pomysł, czyli wątróbkę, która jest bardzo smaczna i chciałem przypomnieć smak wątróbki, dlatego to kanu. Mamy też kanu o innych smakach, ale dlatego to kanu, bo chciałem przypomnieć smak wątróbki. Zobaczcie, jak ona się w tej chwili pięknie, pięknie wygniata, tak? I robi się taka jakby łódeczka. Bierzemy przygotowany wcześniej gulasz z wątróbeczki tak naprawdę, czy wątróbeczkę i wypełniamy ten środek. Bierzemy na to, nakładamy mozzarellę. Ja to wszystko robię rękami, dlatego że uważam, że rękawiczki to jest wymysł współczesności, a kiedyś dawniej wszystko robiło się właśnie w ten sposób. Tym bardziej polega tylko dowcip na tym, żeby myć ręce po prostu, więc ja bardzo często myję ręce. Natomiast też oszczędzałem przy okazji trochę lateksu, plastiku, tego typu rzeczy, a jest to na pewno higieniczne i w niczym nie przeszkadza. Widzicie, jak widzicie, ja sobie zupełnie innym paluszkiem nawet naciskam w tej chwili te przyciski i otwieram niż tymi palcami, którymi robię. Już do takiej wprawy doszedłem po prostu przy tym, że jak gdyby wszystko jest tak robione, a nie dotykam się również w ogóle jakby kasy w tym momencie, nie? I teraz trafia do pieca na 35 sekund dosłownie, po to tylko, żeby mozzarella się całkowicie roztopiła, a reszta się podgrzeje, bo ten czas w tym piecu, w którym jest 240 stopni, jest to specjalny tego typu piec do podgrzewania takiej żywności, to w zupełności wystarczy.
I trafia to do pieca na... A my przez te 30 sekund spróbujemy jeszcze odczarować jedzenie na mieście, które może się niektórym kojarzyć z żywnością przetworzoną, a tu wcale tak nie jest.
Nie, zupełnie tak nie jest. Tutaj wszystko, co robimy, robimy z składników, które u nas na sklepie można kupić. Są to składniki jak najbardziej naturalne i wszystko robimy sami, tak? I w tej chwili jest to całkowicie rozpuszczone. I na to w tej chwili dajemy sosik, też komponowany przez nas, ma niewiele takich dodatków. Wszystkie sosy w ogóle komponujemy sami. Powiedz mi, czy dużo tego sosu, czy
Jest idealnie.
jest idealnie. Nakładamy na miejscu, na talerzyk na miejscu, będzie spożywane. Proszę bardzo, Adamie, dla Ciebie.
Kano od Bernarda, bardzo dziękuję. To zróbmy małego gryza, chociaż wygląda przepysznie. Zobaczcie.
To jedzenie na mieście, jak się okazuje, wcale nie musi kojarzyć się z niezdrową, przetworzoną żywnością, a w dodatku przychodząc tutaj naprawdę możecie poczuć się swojsko i wyjątkowo. To jest miejsce, które koniecznie powinniście odwiedzić. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Zapomniane Smaki zapraszają.